Halo, halo, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak obiecałam, nagrywam tutaj dla Was odpowiedzi na pytania, które zadaliście pod postem i tutaj pod tym filmikiem, który zostawiałam na kanale. Mam nadzieję, że uda mi się odpowiedzieć na wszystkie. Dosyć sporo tego było. Jeżeli nie w tym filmiku, to nagram jeszcze jeden. Jeżeli się nie zmieszczę, jeżeli to będzie za długi filmik, to nagram jeszcze jeden. Postaram się oznaczyć Was pod filmikiem, ale nie wiem, o której godzinie skończę i czy dam radę jeszcze, dam radę to zrobić. Jeżeli nie, to postaram się zrobić to jutro, że będę miała wolną chwilkę. Kochani, dziękuję Wam za tak liczne pytania, za zaufanie. Mam nadzieję, że tutaj uda mi się odpowiedzieć na te Wasze pytania, tak żebyście wszyscy byli zadowoleni. No i co, kochani, zaczynajmy, nie będziemy tutaj przedłużać. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. A więc tak, pierwszą osobą tutaj, dla której odpowiem na pytanie, jest Małgorzata, urodzona 6.6. 72 rok. I tutaj Małgorzata pyta o pana urodzonego tutaj 19 lipiec 69. Czy ma wobec Ciebie poważne plany? Ok, zobaczmy. Małgorzata. Czy Andre ma poważne plany wobec Ciebie? Zobaczmy, jakie plany ma Andre. Te jego plany są takie troszeczkę nie do końca sprecyzowane. Myślę, że on sam nawet, on sam chyba tego nie wie, czego on tak naprawdę oczekuje, czego od ciebie chce. Dlatego, że tu mi się tak pokazuje, jakby z jednej strony jesteś dla niego atrakcyjna, bardzo mu się podobasz i wzbudzasz w nim takie uczucia, że on chciałby z tobą być, ale z drugiej strony jakby coś, nie wiem, czy stoi wam coś na przeszkodzie, czy jakieś sytuacje, czy osoby, że no tutaj jakby Nie widzę, jeżeli mam Ci odpowiedzieć na pytanie, czy on ma wobec Ciebie poważne plany, to myślę, że tak nie do końca. I tutaj z przyszłości macie kartę diabła. Karta diabła jest związana, to jest wiadomo, jeżeli chodzi o uczucia, związana jest z seksualnością, z takim właśnie więcej połączeniem. I może to się w czasie zmieniło później. Na pewno ten pierwszy taki, to co Was w ogóle do siebie jakoś połączyło, to właśnie był, no wiadomo, fizyczność, ale później się to przerodziło w coś takiego, co mogłoby mieć szansę na związek. Tylko że tutaj masz kartę piątki, jest ta królowa właśnie, jest królowa kielichów, no, ona jest pokazana właśnie jako taka osoba, z którą się chce być, ale tutaj masz przy tym jeszcze kartę piątki, pięć kielichów i kartę czwórki kielichów. Bardzo taka <laughs> odpowiedź miłosna jest, tak? Z kart, które mówią właśnie o uczuciach i tutaj się pokazuje, że tak jakby nie do końca coś tutaj z tego może wyjść na ten moment. Pamiętajcie, kochani, że czytania są na ten moment, to co się teraz dzieje, to my tutaj, my mamy tą wolę, w której my decydujemy, jak w życiu postępujemy i w stosunku do tego zaś te karty też inaczej pokazują, tak? Więc na ten dzień, na tą chwilę, czy ma poważne plany? No myślę, że może się troszeczkę rozczarować tymi jego planami. Tak nie do końca one są takie, że na przykład wspólny związek, czy że razem będziecie. Dobrze, Małgosiu, powodzenia Ci życzę. I idziemy dalej, kochani, bo tych pytań troszkę jest. Następna jest Anna Trojanowska. Tutaj data jest 12.02.78. Czy Ania dostanie pracę w najbliższym czasie? Spójrzmy, czy Ania dostanie pracę. Czy Ania dostanie pracę? Wiesz co, Aniu, no jest tutaj pokazane, troszeczkę ciężko jest teraz. Znaczy się, ty na ten moment to wychodzi tak, że tyle, ile mogłaś zrobić, to zrobiłaś. Czyli były te starania, czyli powysyłane na przykład CV, czy tam pukałaś do iluś tych drzwi i No tyle, ile mogłaś na tą chwilę, to co trzeba było zrobić, jak wiadomo, jak ktoś szuka pracy, to zrobiłaś i już tak naprawdę no nie masz jakby co więcej zrobić w tym kierunku. Więc ja myślę, że tutaj pojawi się, tutaj macie, tutaj jest karta króla monet, czyli jak najbardziej tą pracę dostaniesz w tym najbliższym czasie, dlatego że to jest właśnie szef. Czyli wiesz co, ja bym Ci powiedziała, że tyle, ile miałaś zrobić, to już zrobiłaś i po prostu teraz czekaj. I ta praca tutaj do Ciebie przyjdzie, odezwie się ktoś tutaj do Ciebie, bo tak jak mówię, masz tutaj 9 buław i masz 7 buław, czyli karty mówiące o tym właśnie, że takie troszeczkę, troszeczkę tak w tej pracy masz jak po gruzie, że to tak nie idzie, jakbyś chciała, że to nie jest tak szybko, jakbyś chciała. I właśnie dlatego no nie masz co tutaj już, tyle ile mogłaś zdziałać, to już, kochana, zdziałałaś. Pokazuje mi się, że ta oferta pracy będzie najprawdopodobniej związana z jakimś mężczyzną, albo to mężczyzna będzie twoim przełożonym, albo to mężczyzna będzie szefem, zależy, mówię, w jakiej dziedzinie tą pracę szukałaś. Ale myślę, że tak, ale no jeżeli myślisz sobie, czy musisz jeszcze coś zrobić, żeby to przyspieszyć, albo coś, no tutaj te karty pokazują, że po prostu czekaj i tutaj powinno to przyjść do Ciebie. Także myślę, że tak. Jeszcze tylko zapytam tutaj tych kart, kiedy to jest ten taki najbliższy czas. Karta dziewiątki, czyli karta 9, czyli będzie to albo 9, albo 9, albo za 9 dni od wróżby, albo dziewiątego dnia na przyszłego miesiąca. No tak, 9 tego miesiąca, bo 9 miesięcy to już jest oczywiście za późno. Także przyjdzie ta praca do Ciebie, no tylko musisz chwilkę jeszcze cierpliwie poczekać. Dobra, teraz mamy Lucynę. Lucyna Sek, urodzona 4.05.71. I Lucyna pyta, kiedy dostanie pracę. Kiedy Lucyna dostanie pracę?
Wiesz co, Lucynka, no ta praca do Ciebie idzie. Ona do Ciebie idzie, bo już jest... <laughs> Ona już jest, kochana, bliziutko tutaj Ciebie i to jest w sumie, mogę Ci powiedzieć, że lada moment, tak, ta praca tutaj jest. Dlatego, że masz tutaj dwie, słuchaj, dwie karty mówiące o karmie, więc muszę o tym wspomnieć. To jest ta praca, którą możesz otrzymać, to jest taka, która już tak naprawdę na Ciebie czeka. I tutaj, jeżeli piękna karta koło fortuny tutaj wyszła, ta karta mówi o tym, że jeżeli dzisiaj jesteś w takim miejscu, gdzie tej pracy nie ma, to te koło, wiadomo, ono się cały czas kręci, więc za chwilę możesz być do góry, tam gdzie tą pracę masz. Karta tutaj Sprawiedliwości również mówi o tym, że ta praca tutaj jest taka właśnie jakby karmiczna, czyli ty tam masz trafić, ty tam masz być. Masz tutaj króla, przepraszam, rycerza buław, czyli ta oferta może być taka bardzo naprawdę, że możesz się nie spodziewać, jak ona szybko do ciebie przyjdzie. Może to być tak, że ktoś ci powie o czymś, ty zadzwonisz, ta praca od razu dla ciebie będzie. Coś takiego bardzo niespodziewanego to może być. Także myślę, że może być tak, że tak jak już mówiłam właśnie, że to będzie